Akcja Ratuj, bo możesz, zainaugurowana w Kędzierzynie-Koźlu kilka tygodni temu, idzie do przodu. W mieście przybyło kilkanaście nowych defibrylatorów. Jedne są w miejscach pracy, które je ufundowały, inne zlokalizowano w miejscach publicznych, na przykład w kinie Chemik, hali Manhattan czy miejskiej pływalni. Jedne zlokalizowano w środku budynków, inne na zewnątrz. Ta druga opcja jest znacznie droższa, bo zapełnić trzeba konkretne warunki.
K K P P w ramach akcji Ratuj, bo możesz wyposażyła swoje obiekty w defibrylatory ratujące życie. Te urządzenia są bardzo proste w obsłudze, zatem nie bójmy się ich używać, nie potrzebujemy żadnego dodatkowego przeszkolenia. Wystarczy, że po otwarciu opakowania z defibrylatorem włączymy go, a system głosowy pokieruje nas krok po kroku, co mamy zrobić dalej. Korzystajmy, jeżeli zachodzi taka konieczność. Defibrylator A E D iPad S P jeden wyposażony jest w baterię z pięcioletnim okresem dającym możliwość użytkowania. Po tym czasie musimy dokonać zakupu nowej baterii. Również na wyposażeniu defibrylatora jest, są elektrody, które wymieniamy po każdym ich użyciu bądź po dwudziestu czterech miesiącach. Defibrylator ma możliwość za pośrednictwem karty zapisywania parametrów życia pacjentów, jak również ma tryb pracy zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. To jest bardzo istotne, że jest wyposażony w ten tryb pediatryczny, ponieważ nie każde urządzenie tego typu taką funkcję i możliwość ma. Defibrylatory zostały już zamieszczone na naszych obiektach. Tutaj przy Centrum Obsługi Inwestora przy ulicy Wojska Polskiego szesnaście F mamy umieszczony defibrylator w gablocie zewnętrznej. To jest bardzo ważne, ponieważ ma służyć mieszkańcom, zatem ma być dostępny. I tutaj gablota zewnętrzna daje nam możliwość w każdym momencie, jeżeli zajdzie taka konieczność, skorzystania z pomocy defibrylatora. Gablota jest wyposażona w system chłodzenia latem, a podgrzewania zimą, jak również jest podłączona do systemu alarmowego. Przy każdym otwarciu gabloty i wyciągnięciu defibrylatora z zewnątrz alarm się uruchamia, ale nie przejmujmy się tym, jeżeli zachodzi taka potrzeba, po prostu korzystajmy i ratujmy ludzkie życie. Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka ratuj bo możesz kropka kędzierzyn koźle kropka p l.
Otrzymaliśmy w ramach akcji gminy Kędzierzyn-Koźle defibrylator, który jest sprzętem ratującym życie. Generalnie bardzo fajne urządzenie. Wiem z autopsji, jako były zawodowy strażak, bardzo pomocne, kierujący osobę, która używa sprzętu krok po kroku, ponieważ wydaje funkcje głosowe i tak naprawdę nie trzeba być zawodowym strażakiem, lekarzem czy specjalistą w obsłudze tego sprzętu. Sprzęt jest gotowy do obsługi od momentu podłączenia go do poszkodowanego. Prowadzi krok po kroku, jak już wspominałem wcześniej, osobie, która ma zatrzymaną akcję serca. Tak, kilka razy jako osoba postronna udzielałem pierwszej pomocy w obiektach zlokalizowanych w naszym mieście, obiektach wielkopowierzchniowych. Przydałby się taki sprzęt, natomiast udzielana pomoc i, i wezwanie szybko służb ratunkowych pomogły tym osobom wrócić do, do życia, do funkcjonowania.
Dwa tygodnie temu zawiesili nam tutaj ten defibrylator. Tydzień temu byłem po rozmowie z panią prezydent, o którą poprosiłem o przeprowadzenie szkolenia. Przedwczoraj zadzwoniła pani do mnie z Urzędu Miasta, że będziemy w, w temacie, że ona wie, o co chodzi i na dniach do mnie zadzwoni. Uzgodni dla mnie z osobą kwalifikowaną, żeby to, powiedzmy, nam szkolenie tutaj zrobić. Dla kupców między innymi, kupcy tutaj, ja to dam później informację taką, kiedy to się odbędzie. No przy okazji może się troszeczkę naszych klientów z osiedla, może tu z bliskiego do nas pojawi, żeby zobaczyć mniej więcej, jak z tego skorzystać w przyszłości i czy to jest, powiedzmy, narażenie jakieś na życie, czy to może chronić życie, jak to jest pomocne, bo coraz więcej takich urządzeń u nas w Polsce i chyba w Kędzierzynie się już zaczyna pokazywać.
Miejmy nadzieję, że w Kędzierzynie-Koźlu defibrylatorów będzie jak najwięcej i że mieszkańcy będą wiedzieli, jak ich użyć, a przede wszystkim nie będą się tego bali. Defibrylator ratuje życie. Nie wahaj się go użyć.